Witajcie ponownie, ja jestem Radek i dzisiaj będę grał w grę Shadows of Doubt. Ostatnio szczęśliwie udało nam się dorwać mordercę, więc teraz będziemy czekać, aż pojawi się kolejna sprawa, kolejne morderstwo, bądź jakaś inna sprawa do rozwiązania. Ale zanim coś się wydarzy, no możemy spróbować poszukać kasy, poszukać może lombardu, żeby sprzedać ten diament, który mam przy sobie aktualnie. Kasa często znajduje się w hotelu z tej strony, nie, nie z tej strony, w barze. O, tutaj gdzieś. Tutaj mamy wytrych. Oj, są pieniądze. Ile? sześćdziesiąt, no to... Nie, sześć. Aha, sześć, ale mamy sześćdziesiąt w sumie. Okej, no całkiem przyjemna muzyczka nam przygrywa. Jeszcze osiem do tego znaleźliśmy. Czy ktoś to widział? O, coś mi się wydaje, że tak, ale gdybyśmy się uparli, to butelki pewnie też możemy stąd wynieść. O, dzień dobry. Tu jest kasa jedenaście. Mm, ale jako że rozwiązaliśmy pierwszą sprawę, to otrzymaliśmy też za to całkiem niezłą kasę, więc stan konta tysiąc siedemset czternaście i poziom zaufania społecznego dwa, no co spowoduje, że choć trochę ludzie będą chcieli, mm, częściej będą chcieli z nami rozmawiać. O, jaka ładna czerwona budka telefoniczna. Nasz detektyw jest głodny, no oczywiście zasłużył na jakąś nagrodę. Kurczę, ale to może pójdziemy do jakiejś restauracji. Udało nam się rozwiązać sprawę, więc będziemy świętować. Zobaczymy na mapie, czy tu jest gdzieś jakaś restauracja. A może ja mogę wyszukać w ten sposób? Nie, nie mogę. Dobra, sprawdźmy mapę, bo na pewno restauracja jest oznaczona. O, tu jest jakiś bar. Tutaj co mamy? Crimson. O, azjatycką restaurację. Dobra, idźmy.
Będziemy świętować azjatyckim jedzeniem. Muszę się wam przyznać, że ostatnio właśnie w azjatyckiej restauracji miałem okazję spróbować żabich udek po raz pierwszy i przyznam szczerze, że byłem bardzo zdziwiony, jakie to jest dobre. Smakuje jak dużo delikatniejszy kurczak. I, i cały czas zastanawiam się, jak ludzie wpadli na to, że można zjeść żabę, bo to wygląda na takie oślizgłe i że ona będzie smakować tak dobrze. Okej, jesteśmy w restauracji, no nie jest to raczej najprzyjemniejsze miejsce, ale czy ja tu mogę zamówić jedzenie? Dzień dobry. O, I would like to buy something. Co my tu mamy? Jakiś makaron, a co macie najdroższe w karcie? Kurczę, tak szczerze to wygląda podobnie do tego. Nie, no nie będziemy w takiej spelunie świętować. Dobra, poszukamy czegoś innego. No dawaj tą mapę, bo kurczę, będziemy krążyć i krążyć. Nie chcę... O, tu jest jakiś burgerek. Oj, zjadłbym burgerka. To jest tu obok zaraz? No to też chyba taka speluna, no ale dobra. O! Dzień dobry państwu. Ja poproszę dobrego burgerka. Jeżeli jedliście gdzieś dobrego burgera albo w ogóle polecacie jakieś restauracje, ja uwielbiam testować jedzenie, testować dobre miejsca z jedzeniem, więc możecie w komentarzu zostawić y, jakieś wasze polecajki. No dobra, to też nie jest jakaś super wykwintna restauracja, ale może niech będzie... O, churroski mają. To Jezu, też lubię. Cheeseburger, proszę pana. Raz. A nie mają tu alkoholu. Dobra. Mamy cheeseburgera. Usiedliśmy sobie pięknie w restauracji, zjemy teraz burgera jak ludzie, a nie w locie, bo w tej grze to ciągle w locie. Czy ten burger, czy on go je razem z pudełkiem? O, dzień dobry, <laughs> ktoś się przysiadł w ogóle bez pytania. Pełna kultura. Burgera zjedliśmy razem z pudełkiem, dlaczego nie?
Okej, gość, gość coś mówił o telewizji, ale nie zdążyłem przeczytać. O, mogę w niego rzucić brudną serwetką. Dobra, chłop gada coś o y, kosmi... O Jezu, rzuciłem w niego przypadkiem, o nie! Nie, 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 oni już strzelają do mnie od razu? Strzelają do mnie momentalnie, bez ostrzeżenia, bo rzuciłem przypadkiem w chłopa brudną serwetką. No, to jest hit. To jest absolutny hit. Mm. Detektyw poszedł świętować, oczywiście. To, to nie mogło się dobrze skończyć. O, kobieta orła wywinęła, bo śnieg pada i się poślizgnęła. O nie, dobra, no i teraz jesteśmy poszukiwani. O, myślę, że to potrwa chwilę i potem zniknie. Musiałbym sobie przypomnieć, gdzie mieszkamy, bo o, tak długo szukaliśmy mordercy, że już nie pamiętam, gdzie jest nasze mieszkanie. A my to możemy chyba tu sprawdzić. Śnieg sobie pada. O, to w zasadzie za oknem w Polsce podobna aura. Mhm, ale klimacik ciemno. My mieszkamy na dwieście dwa, dobra. W sensie yy, pod numerem dwieście dwa. Okej, mam nadzieję, że tutaj jestem bezpieczny. No dobrze. Przydałaby się jakaś nowa sprawa. W zasadzie można też zacząć robić misje poboczne, ale one zajmują trochę czasu, a te główne sprawy pojawiają się dosyć szybko, więc ja myślę, że sobie pokrążymy, może spróbujemy posprawdzać, co sąsiedzi mają w mieszkaniach. <laughs> I poczekamy, aż się pojawi nowa sprawa. O, dobra, no tak jak mówiłem, już jest kolejne morderstwo. trzysta jeden Queens... Yy, Queen Towers? Coś takiego. Lecimy tam, może będziemy przed policją. A to znowu to Queen Towers. Ostatnio było tysiąc jeden. O, sam sobie drzwi zamknąłem i nie mogę wyjść. Dobra, biegnijmy, biegnijmy. Ciekawe, kto to jest tym razem. Ciekawe, czy to jest postać, którą już spotkaliśmy w tym świecie. Może to jakiś nasz znajomy, może jakiś sąsiad. Chociaż jak w Queen Towers, to zakładam, że to nie jest nasz sąsiad, bo my nie mieszkamy w Queen Towers. O, trochę się rozpędziłem, dobra.
W ogóle podstawowa rzecz to na pewno sprawdzenie monitoringu. Ale okej, najpierw musimy pozbierać... Chociaż tak naprawdę ten morderca to tu może być wszędzie. Ten jest jakiś dziwny. Ty jesteś podejrzany, co? Zabiłeś sąsiada? Dobrze, najlepiej jednak zacząć od zbadania miejsca zbrodni. Dobra, już jest po zawodach, bo policja się tu próbuje pakować. Więc nie zdążyłem przed nimi. Muszę poczekać, aż oni wykonają czynności i pozwolą mi sprawdzić, co tu się wydarzyło. Ale ja myślę, że my w tym czasie spróbujemy poszukać... Aha, ale nie wiem, w jakich godzinach sytuacja się wydarzyła, bo muszę miejsce zbrodni zbadać. O, zobaczcie. Tam jakiś rytuał się wydarzył. Ja mam chyba aparat, to może chociaż z daleka zdjęcie zrobię. O, dobra, te rzeczy się przyda pozamykać. Mamy aparat? Mamy. Ciekawe, czy się policja doczepi, że zdjęcia robię. Ale dlaczego to w ogóle widzi dwie osoby od razu? Już policjantów na tym zdjęciu chyba nie ma. Czy tam dwie osoby leżą? Nie wydaje mi się. Dobrze, na którym piętrze wy tu macie monitoring? Bo ten monitoring to jest w tej grze tak różnie rozłożony. Czasem to jest na dole, czasem to jest w połowie w ogóle kamienicy. Bardzo często gdzieś chyba na piątym piętrze nawet. O, dobra. Tu jest monitoring, tylko... A w zasadzie którą mamy godzinę? dwudziesta trzecia, więc to pewnie gdzieś koło tej dwudziestej trzeciej się wydarzyło. A. Mm. Tak się zastanawiam, czy ja mam dostęp do tego monitoringu? Nie, pewnie Codebreaker znowu będzie potrzebny. Okej, dobra. Zobaczymy, czy policja już sobie poszła. O, jakiś policjant tu chodził, ale nie wiem, czy to nie jest inny.
Mhm. Ten teraz będzie pilnował oczywiście. Dobra, trzeba odwrócić jego uwagę monetą standardowo. No idź, bo ja przecież nie chcę kasy całej stracić na ciebie. Nie, i ten drugi to podniósł. No to super. Jest, nie widział. Dobra. Nie widział, że tu wszedłem. Okej, no to jedziemy z tymi odciskami palców. Nowa sprawa. Jestem ciekaw, w jakim kierunku to się potoczy. Typ M i typ N. Coś mi to mówi. Mam wrażenie, jakbym kojarzył, że ktoś miał. Dobra, zobaczmy sobie w tej naszej starej sprawie. Typ M. Hmm. O kurczę, tu jest, tu jest krew chyba w ogóle na drzwiach, więc on musiał dostać mocno. Tu wszędzie jest krew. O, ciekawe, drew-, drewniany manekin. Co my tu mamy? Okej, to jest fingerprint. O, proszę bardzo, znowu osiem milimetrów. Znowu osiem milimetrów i zobaczymy. Zeskanujemy sobie to pudełko. To jest typ I. Typ I na tym pudełku. A coś mi się wydarzyło, że zoom mi nie działa. Właśnie czasem coś dziwnego się dzieje, że nagle zoom nie działa. No mam nadzieję, że oni to naprawią w jakimś update'cie, bo to trochę psuje zabawę. Yy, dobra, ja się wczytam grę jeszcze raz. Myślę, że, że to poprawi sytuację i, i za moment do was wracam. Okej. Mm, wczytałem grę jeszcze raz w tym samym miejscu. Zobaczymy, czy teraz działa ten scroll. Dobra, no to ja wracam do was. I tutaj mamy typ I. Czy tu nie było też takiego typu I? Gdzieś też był typ I. Też był typ I. I teraz jest pytanie, I teraz jest pytanie, czy na przykład to też jest ktoś, kto pracował z Kasperem Mitchellem w Commerce Enterprises. Dobra, sprawdźmy po prostu więcej. Przede wszystkim, kim jest ofiara, bym się chciał dowiedzieć. To jest... Dobra, zobaczymy, jak ta osoba zginęła. Mhm, kula osiem milimetrów. Kurczę, trochę nudy, jeżeli ktoś zginął znowu tak samo. Okej, ofiara została brutalnie zamordowana pomiędzy dwudziestą drugą a dwudziestą piętnaście, więc za moment jeszcze sobie pójdziemy sprawdzić monitoring. Aha, przy tej ofierze też znaleźliśmy ołówek. A, ja w ogóle ten cartridge muszę sobie zapisać jako jakiś dowód, ale to dobra, zróbmy tak, drop. Okej, nie, nie poznaliśmy tej osoby do tej pory. O, jak ja to opisałem tutaj? Nie opisałem tego. O, ta, to było przy ranie postrzałowej. No, nawet ma to sens. Dobrze. A jeszcze raz muszę to przeanalizować, bo sobie tego nie zapisałem. Okej, a to było jako... W jaki sposób został zamordowany i kiedy? Dobrze, wziąłem ten ołówek, to też warto byłoby sprawdzić odciski palców na nim. M. No zakładam, że M to, to są odciski tego człowieka prawdopodobnie, ale właśnie ja mogę... O Jezu, wyrzuciłem. Dobra, trudno. Ja mogę prawdopodobnie zdjąć odciski palców z niego. Hmm. Czy tu jest jakiś... On leży przy śmietniku chyba.
Kurczę, wydaje mi się, że to I to, to jest, to jest ten kierunek. I pytanie, czy możemy w jakiś łatwy sposób znaleźć, czyje to są odciski palców, bo do tej pory osoby takiej nie spotkaliśmy. Znaleźliśmy też takie same odciski palców w innym miejscu, ale nie wiemy, do kogo należą. Okej, wiemy już, że, że to jest typ M, rozmiar buta czternaście, więc te odciski to są jego. O, przeszukajmy ten śmietnik, czy my tutaj możemy znaleźć coś istotnego. Nie, chyba nic nie znaleźliśmy. Kurczę, ja mam wrażenie, że ten cartridge, a odciski na tym cartridge'u, to już mi wystarczy, to już jest po prostu ten kierunek. Tylko chciałbym się dowiedzieć, kim on... Okej. D'Angelo Wheeler. I on pracował w Burger Zone. Okej, od razu sobie zapiszemy miejsce pracy ofiary. Czyżby to miała być taka prosta droga, że znowu pójdziemy na jego miejsce pracy, tam znajdziemy kogoś, kto ma odciski palców I i już po prostu będzie po zawodach? Kurczę, może zaryzykuję i to sprawdzę. Ale też jeszcze musimy dokładnie zbadać to miejsce zbrodni, bo to jest jednak najistotniejsze. Dobra, zobaczmy, czy tu wokół niego gdzieś są jakieś odciski. Ale to jest heel, czyli to są szpilki w rozmiarze czternaście, to chyba że to jest kobieta. Znaczy w sumie faceci też mogą chodzić w szpilkach oczywiście.
Dobra, czy jest szansa, że gdzieś ten, ten człowiek, który ma to I, dotknął? Dotknął te drzwi, czy może światło? Czy tu są kajdanki? No to super, dobra, jak złapiemy przestępcę, to już będziemy mogli od razu go zakuć w kajdanki. Aha, to już widziałem. Czy tu jest cokolwiek jeszcze, czym my się powinniśmy jakoś głębiej zainteresować? Tu są jakieś odciski. Okej, ale czy to, co my mamy, to też były szpilki? Tak. Okej, tutaj rachunek. Tu chyba mamy jego portfel. Klucze nam się mogą przydać. Kasa się zawsze przydaje. Mm, tu sobie dorzucę adres ofiary, bo będziemy mieli to pod ręką, pewnie będziemy tutaj wracać. Dobrze, ja zaryzykuję i pójdę tym śladem tych odcisków palców I. A sprawdzimy monitoring jeszcze. Zobaczymy, kto tam się kręcił. Mniej więcej o tej godzinie, w której go zamordowano, mniej więcej na tym piętrze. I co? No i pójdziemy tą drogą. Ale to już w kolejnym odcinku. Dzięki za oglądanie. Zostaw łapkę w górę, zostaw suba, zostaw też coś po sobie w komentarzu i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Hej!